Cześć, z tej strony Radek, a wy jesteście na kanale VinylShark T V. A co w tym odcinku? Deszcz, zimno, oczywiście targ staroci i król popu. Uśmiech na mojej twarzy pewnie już wam podpowiada, co udało mi się kupić. Zapraszam na odcinek.
Na klawiaturę było płacone?
O, jakie fajne krzesło. Rema. Piękny zestawik. Jakiś gramofonik. No Mark. Ale fajny dual. Wow. Pierwszy raz taki widzę. Na U S B widzę i karty chyba, czytnik kart ma też. Pierwsze płyty jakieś znalazłem, zaraz poprzeglądam. Z grami dla dzieci. Gry. Tak, to są gry? Chyba gry. Nie, D V D, film. Walkman Murphy. Nie znam tej firmy w ogóle, jakaś angielska pewnie. Są kasety magnetofonowe, zobaczymy, czy są płyty winylowe. Klawisze fajne. Ale pan ma kaset. Jakiś sprzęt fajny. Thompsonik. Magnetowid. Kendo. Kurka wodna, nie znam. Słyszał ktoś z was o takiej firmie Kendo?
Ale no, nie ma niekiedy czasu.
Jakby się pobawił. Płytki znalazłem, zobaczymy, co to jest.
No właśnie, tylko patrzę, jak je to rozebrać.
Ważnej dużo widzę. Sama klasyka. Ktoś zbierał muzykę klasyczną.
No, wiem, ma sikiem głęboki ma.
No nic dla mnie za bardzo. Nie ma moich kompozytorów. Ładne. A, to współczesne. Są jakieś stare. Radia. Telefunken. Chyba był w pokoju u jakichś dzieciaków, bo są naklejki niemieckie. Aiwa. Uniwersum. Aiwa z instrukcją i z pilotem, kurczę. Disco polo napieprza. Handel trwa. Funaj stary.
Jak idzie nagrywanie?
Dobrze. Ale szukam płyt winylowych, jest tak mało. Książki angielskie widzę. Kartki z O Jezu, ile D V D. To jest fajne. Oryginalne torby Lego z lat dziewięćdziesiątych.
No.
Jakaś chyba polska biblioteczka. Nie, to nie gra z tego pięknego Siemensa. Tu jakaś Unitra ciekawa. Diora Amator trzy. Jaki Panasonic potężny. Łażę, łażę. Targ staroci dzisiaj nie jest za duży, bo po prostu pogoda jest zimno i pada. Zresztą widzicie, jak jestem ubrany, a i tak jest mi bardzo zimno. Ale szukam dalej. Ekspresy do kaw. Dzisiaj mam szczęście do jakichś... Dziś mam szczęście do magnetowidu, bo kolejny telefonken.
No, no takie gówno.
Audio mixer.
Takie gówno to nie zawsze trzyma, a to jak przykręci, to będzie ci trzymało.
Wow. Radyjka.
Nie ma spania. Tam kółka są w środku.
Toshibka. Szczęśliwi i zakochani czasu nie liczą, ale zobaczcie, jakie ciekawe zegary.
Tak jak widzieliście na materiale, nie było przyjemnie dziś chodzić po targu staroci, bo było zimno, padał deszcz i sprzedających też nie było dużo, więc płyty tak naprawdę kupiłem jedną dużą paczką, uwaga, dużą, u jednej osoby, u pana Romana. Jaka cena za to wyszła, powiem Wam na końcu, chociaż dżentelmeni nie powinni mówić o pieniądzach, szczególnie kiedy ich żony oglądają ten materiał, ale poświęcę się dla Was. Pierwsza płyta, składaneczka Miden, Music from Poland at Miden osiemdziesiąt pięć Festival, czyli płyta z osiemdziesiątego piątego roku, polskie nagrania Muza, zachowana w świetnym stanie. Jest to wydawnictwo dwupłytowe, pewnie większość z Was, którzy oglądają ten kanał, mają to, ale dla tych, co nie mają, to pokażę, jaki ładny gatefoldzik. Wydawnictwo było przygotowane na festiwal Miden yy, przez polskie nagrania między innymi. A na tej składance, jak wiecie, ja nie lubię składanek, ale na tej składance między innymi Ewa B M, T S A, Republika, Lombard, yy, chyba też Maanam, Kombi, Tomasz Stańko. No więc yy, myślę, że coś z tego na pewno posłuchamy w radio. Kolejna rzecz. Ja tego nie miałem, ale dziś już mam. Oczywiście polskie nagrania Muza. Yy, to jest osiemdziesiąty dziewiąty rok, wydanie na licencji C B S, Leonard Cohen, I'm Your Man. Klasyk po prostu nad klasyki. Płyta w fantastycznym stanie. Zresztą zobaczcie okładkę. Yy, co jest takiego ciekawego, dlaczego się zdecydowałem kupić akurat to wydawnictwo, bo jest zachowana oryginalna wkładka z tekstami, z tłumaczeniami tekstów piosenek, które znajdują się na tej płycie właśnie Leonarda Cohena. Tłumaczenia dokonał Maciej Zembaty. Pewnie kojarzycie go jako tłumacza wielu filmów, które są pokazywane w naszej telewizji. Rzadko rzecz spotykana na starociach. W internecie tą płytę można kupić. Gdzieś w sklepach z płytami winylowymi także. Ale naprawdę to wydanie epokowe, a stan po prostu mint. Bardzo się cieszę z tego wydania. Kolejna rzecz. The Secret Life of Plants i Stevie Wonder. Bardzo ładne wydanie. Pierwsze, siedemdziesiąty dziewiąty rok, amerykańskie. Tutaj widzicie takie Przecięcie na, na tej okładce, no to wiadomo, płyta była w promocji, była gdzieś przeceniona. Tu jest także tytuł podany alfabetem Braille'a, jest, są te uwypuklenia na płycie. No fajny zabieg, bo wiecie, no Stevie Wonder był niewidomy, między innymi, pewnie to jest taki ukłon trochę mm, w stronę tych osób. Album y, dwupłytowy na też pięknym takim gatefoldzie z pięknym zdjęciem Steve'a Wondera. Jeszcze tu się tak otwiera na jedną stronę i oczywiście tracklista, y, kredyty, no i teksty tych piosenek. Fantastyczny album. Jak ktoś nie zna, posłuchajcie w internecie i jak traficie gdzieś, to kupujcie, bo warto. I już teraz Wam przypominam, że w każdy wtorek od godziny szesnastej do osiemnastej możecie posłuchać audycji Vinyl Shark w Radiu Bemowo F M. Oczywiście yy, streaming jest podany na fanpage'u yy, właśnie Radia Bemowo F M. Ostatnio grałem płyty, które yy, na ostatnim targu staroci kupiłem, więc możecie posłuchać coraz częściej tego, co po prostu kupuję na starociach i gram. Oczywiście gram tylko z czarnych płyt, więc czasami są trzaski, smażenia, ale to jest urok właśnie płyty winylowej i tej audycji, na którą Wam serdecznie zapraszam. Więc y, bądźmy razem w najbliższy wtorek od szesnastej do osiemnastej w Radiu Bemowo F M. A ja już przechodzę do pokazywania płyt, które teraz kupiłem na starociach. Trafiła mi się składanka. Ja nie lubię składanek, ale uwielbia je Jarek z kanału Jarek Poleca. I jak już widzę jakąś składaneczkę z lat osiemdziesiątych, to decyduję się kupić ją Jarkowo. I teraz Wam pokażę, co poleci do Jarka. Jakiś Super dwadzieścia D Original Hits. Zobaczcie cenę nawet, za jaką to kupiłem, no osiem złotych, więc szkoda było nie brać dla Jarka. Kolejna rzecz. Bardzo ciekawa rzecz. Yy, jestem zaskoczony, że mi się w ogóle to kurczę ku-, udało kupić yy, na starociach za dwadzieścia złotych, ale ja Wam podam na końcu cenę za tą całą paczkę płyt. Yy, wydanie z dwa tysiące piętnastego roku. Yy, okładka trochę zniszczona, za chwilę zobaczycie. Koncert z, w Pradze, Johnny Cash. Okładka trochę zniszczona, ale jak zauważyliście, co jest istotne, jest to wydanie właśnie współczesne z dwa tysiące piętnastego roku na Record Store Day. I jest to wydanie audiofilskie na płycie stuosiemdziesięciogramowej.
I na czerwonym winylu, więc cieszę się bardzo. Nawet ten label żółty jest tutaj z ceną e, podaną w koronach czechosłowackich, która wówczas obowiązywała i to było osiemdziesiąt, jak dobrze widzę, koron, a płyta oryginalnie wyszła w osiemdziesiątym trzecim roku. No kurczę, nie spodziewałem się, żeby nawet taką rzecz trafić na starociach. No, zdarza się, ja się cieszę. Już ją chowam. Tych płytek jeszcze nie myłem, bo jak wiecie, niektórzy mi tu w komentarzach zarzucają, że mówię tylko o tym myciu płyt, ale no faktycznie ja każdą płytę mam taką zasadę, że jak przywożę ze staroci, to ją po prostu myję. Z racji tego, żeby oszczędzać swój sprzęt, no i sprzęt też radiowy, bo później to puszczam. Szkoda tylko, że ta okładka jest taka zniszczona, a ten koncert to jest zapis koncertu z jedenastego kwietnia z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Pradze. W ogóle ciekawe to wydanie jest takie, jeśli chodzi o okładkę z tyłu, że teksty utworów Casha są tłumaczone po czesku, więc Ring of Fire to jest ohnivý kruh. Bardzo ciekawe. Tak się zawiesiłem, bo słyszycie ten dźwięk chrapania? Tak, to mój pies Bulldog. Leży na fotelu właśnie po drugiej stronie kamery i sobie już smacznie śpi. <laughs> Uroki nagrywania ze zwierzątkiem, które uwielbiam. Kolejna rzecz. Ktoś, kto lubi mocne granie, to proszę bardzo. osiemdziesiąty dziewiąty rok. Zespół Acid Rain. To jest taki thrash metal angielski. Płyta zachowana w fantastycznym stanie. Zaraz podejrzymy. Czarny, czarny ten, czarny krążek. Oryginalna koperta ze zdjęciami i tutaj z tekstami. Tak, teksty, kredyty. A jest to wydanie francuskie Made in France. Lemcio, nie chrap tak, bo mikrofon cię zbiera. I moi widzowie powiedzą, że mam może problemy gastryczne, bo nie uwierzą, że to ty chrapiesz. Dobra, lecimy dalej. To jest totalne zaskoczenie, co wam teraz pokażę, bo jest to płyta w stanie po prostu mint, near mint. sześćdziesiąty ósmy rok, pierwsze wydanie kanadyjskie. Jestem absolutnie zaskoczony, że to udało mi się dostać, a jest to Waiting for the Sun zespołu The Doors. sześćdziesiąty ósmy rok, pierwsze wydanie kanadyjskie. I oczywiście na takim pięknym Zobaczcie, w gatefoldzie, tak to wygląda z tyłu. Okładka taka gruba, tekturowa, yy, koperta zwykła, jakaś epokowa, pożółkła. Ale no, stan i płyty, yy, i tej okładki, no naprawdę fantastyczny. No to ma sześćdziesiąt osiem lat. Rany, to ma prawie sześćdziesiąt lat ta płyta, ponad sześćdziesiąt lat, no, ponad sześćdziesiąt lat ma ta płyta. Tak, ponad sześćdziesiąt lat. Kurczę, niebywałe. Nie wiem, czy yy, ktoś o nią tak dbał, czy po prostu zapomniał, ale jak mi pan Roman ją dzisiaj pokazał, to sprawdzałem ją w każdą stronę, pomimo jego zapewnień, a ufam mu, że jest to naprawdę y, świetnie zachowane. Niebywałe. Dobra, lećmy dalej. sześćdziesiąty dziewiąty rok, wydanie niemieckie. Ennio Morricone. Once Upon Time in the West. Pewnego razu na Dzikim Zachodzie. Pewnie większość z, na, z Was kojarzy tą ścieżkę dźwiękową. To jest takie wydanie niemieckie, pierwsze Ariola. Zobaczcie tutaj naklejkę labelową. Bardzo fajna rzecz, też płyta w bardzo dobrym stanie. Okładka tak samo. Więc y, uważam ten wyjazd, że naprawdę fajnie, fajnie, fajnie. A teraz pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę i udostępniajcie ten materiał dalej. I dwie ostatnie płyty, o których mu, mm, wspominałem już na wstępnie, na wstępie. Też totalne zaskoczenie, ponieważ nie spodziewałem się tego kupić w wydaniach epokowych na starociach i żeby to nie były wydania polskie, tylko zagraniczne. Michael Jackson, osiemdziesiąty drugi rok, Thriller. Pierwsze wydanie europejskie, tłoczenie holenderskie, Epic. Na takim pięknym gatefoldzie. Stan też fantastyczny. Zachowana oryginalna koperta z tekstami i tutaj z grafikami takimi dwoma. No jestem totalnie zaskoczony. Odkładam. I kolejna płyta Michaela Jacksona, pierwsze wydanie, osiemdziesiąty siódmy rok, europejskie. Ja kilkakrotnie widziałem to wydanie polskie, ale nie decydowałem się kupić. A tu kupiłem też wydanie holenderskie w świetnym stanie. To kosztowało dziewiętnaście dziewięćdziesiąt guldenów w osiemdziesiątym siódmym roku. Też piękny gatefold. Okładka w stanie no, fantastycznym, płyta też w bardzo dobrym stanie. I oczywiście zachowana oryginalna Koperta płyty Bad Michaela Jacksona. Oczywiście obydwie płyty wyprodukował Quincy Jones, więc yy, to są już klasyki. Zresztą tu się nie ma co rozgadywać, bo król popu to król popu, wieczny. I za tą całość zapłaciłem, uwaga, trzysta pięćdziesiąt złotych, więc yy, dajcie znać w komentarzach właśnie, czy to był dobry zakup, czy to był zły zakup. Cieszę się, że yy, miejsce, w którym to kupowałem, jest blisko mojego rodzinnego domu, więc będąc w odwiedzinach u babci, rano wskoczyłem na targ staroci i nie żałuję tej pobudki i tego wyjazdu. Do następnego odcinka i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.